Widzowie, dzisiaj nagrywamy Rivalsy. Naszym głównym wyzwaniem jest pokonanie robota. Także bez zwinnego y, przedłużania bierzemy od razu bronię i niestety, dlatego że troszkę długo je szukam, muszę zastopować filmik i y, go włączę, kiedy już będę miał wszystkie. I wtedy będziemy robić walkę, ok? To ja muszę zrobić takie BUM! I z tego co wiem, to jest chyba już ostatni. Oj, dokładnie. Się magia dzieje. I lecimy na walkę. Pamiętajcie, nie może to być taki, taki prosty. Tylko musi to być taki na bok, jak taki wcześniej zrobiłem. Dobra. Koko, no, to, to. No nie! O Jezu. Serio. To gówno zepsuło mi cały odcinek. Żeż kur. Błagam, aby to jeszcze tutaj zostało. Możliwe, że się jeszcze uda. A. Chyba dupa. Let me cry. Jeżeli nie będzie, no to koniec odcinka i dupa na dzisiaj. Może jutro. Jest? Proszę. Proszę. Widzowie się nie doczekają. No nie!